Dzień dobry Państwu, zapraszamy ponownie do ogrodu. Powoli kończy nam się festiwal kwiatów irysów, ale zaczyna drugi, równie imponujący, jak nie jeszcze ładniejszy, dlatego że zaczynają kwitnąć piwonie. Piwonie wszyscy znamy, piwonie chińskie. Bardzo często pojawiały się w ogrodach naszych babć, wciąż bardzo łatwo je kupić. Jest mnóstwo najróżniejszych odmian. Tutaj swoją mnogością dorównują niemalże różom. Zarówno pod względem budowy kwiatów mamy piwonie o kwiatach pojedynczych, półpełnych, pełnych. Dodatkowo rozróżniamy jeszcze dodatkowe podziały w zależności od ich budowy i ułożenia płatków. Ten podział jest bardzo długi i bardzo skomplikowany. Odmian jest całe mnóstwo. Niektóre są bardzo, bardzo drogie, inne można kupić nawet na bazarach, czy gdzieś na targach, czy w zwykłych sklepach ogrodniczych. Czasami mamy problemy z piwoniami, które nie chcą zawiązywać pąków. Najczęściej powodem jest zbyt głębokie sadzenie karp. Pamiętajmy o tym, że karp piwonii sadzimy w miarę płytko, <laughs> tak żeby pąki były 3-4 cm pod ziemią tylko. Podłoże musi być żyzne, wilgotne, próchniczne i głęboko przekopane. Na głębokość nawet pół metra, dlatego że piwonie głęboko się korzenią. Miejsce jak najbardziej słoneczne, ewentualnie półcieniste, ale tak, żeby chociaż pół dnia docierało do nich promienie słoneczne. Lubią miejsca osłonięte, ale jednocześnie nie lubią rosnąć w ścisku. Pamiętajmy również, że piwonie nie lubią przesadzania, dlatego jeśli już szukamy dla nich miejsca, to wybierajmy takie, gdzie mamy pewność, że będą się dobrze czuły przez kolejne co najmniej 15 lat. I zapraszamy do podziwiania ich w ogrodzie.